Państwa, jedna zasadnicza cyfra, którą trzeba podać, to jest w ogóle wydatki związane ze sportem, które ponosi budżet miasta Włocławka. W ubiegłym roku, znaczy kończącym się roku, jest to kwota około trzynastu i sześciu dziesiątych miliona złotych. Natomiast planujemy na rok dwa tysiące piętnasty kwotę piętnastu milionów. A więc jest to w granicach miliona czterystu, miliona pięciuset tysięcy kwota wyższa niż ta, którą wydatkowaliśmy w roku bieżącym. Otóż zapewne za chwilę będą pytania, skąd kwota piętnastu milionów, a nie miliona dwieście. Otóż tak się utarło w powszechnych pojęciach, że wszyscy mówią tylko o tej kwocie, która jest przedmiotem konkursów. I ta kwota w ubiegłym roku była w granicach miliona dwustu złotych, która była poddawana różnym konkursom i właściwie tak zaczęła funkcjonować zupełnie bezpodstawnie, że to jest wszystko, co wydajemy na sport. Otóż to nie jest wszystko, co wydajemy na sport, bo na sport wydajemy również potężne pieniądze na utrzymanie całej bazy sportowej. Ja na którejś konferencji, zresztą przez Państwa dość intensywnie odpytywany, mówiłem o tym fakcie, że my ponosimy duże koszty związane z ulgami, jakie przysługują klubom, bo przecież za ułamek wartości korzystają z całej bazy sportowej. I pozwolę sobie tu na zacytowanie pewnych fragmentów cenników dwóch sąsiadujących ze sobą miast, czyli Włocławka i Torunia. Bo często mam pytania, a w Toruniu to właśnie kwoty są dużo inne. I tak, proszę Państwa, stadion miejski w Toruniu za sześćdziesiąt minut korzystania z bieżni pobiera opłatę dla klubów młodzieżowych sto trzydzieści siedem złotych i pięćdziesiąt groszy, a dla seniorów dwieście siedemdziesiąt pięć złotych. Bo takie ma rozgraniczenie w, w, w cenniku. Natomiast włocławski stadion dla wszystkich zrzeszonych dziesięć złotych za dziewięćdziesiąt minut. A więc za półtorej godziny dziesięć złotych. Natomiast w Toruniu za korzystanie z płyty boiska trzysta osiemdziesiąt dziewięć złotych dla dla młodzieżowych grup za sześćdziesiąt minut, natomiast mecze klubów seniorów tysiąc sześćset pięćdziesiąt złotych.
Więc myśmy poszli trochę w inną technologię, że nie pobieramy dużych pieniędzy i nie rozdysponowujemy tych pieniędzy, nie prowadzimy wtórnej, nie prowadzimy redystrybucji tych pieniędzy. A więc tych pieniędzy kluby i organizacje sportowe nie wydają, natomiast oczywiście my mamy mniejszą kwotę, mniej spektakularną, którą możemy opowiadać, że wydaliśmy w, dotując te kluby. My do, dotujemy w sposób pośredni, a nie bezpośredni, a ta pośredniość polega na różnicy w stawkach wynajmu pewnych obiektów i urządzeń sportowych, które udostępniamy wszystkim klubom. I tak, proszę Państwa, rozwijając te wątki związane z funduszami, to łącznie w systemie konkursowym w tym roku będzie do dyspozycji kwota w sumie około dwóch i pół miliona złotych. W sumie. W sumie. Co w ten element będzie wchodziło? Dotychczasowe kryteria, które Państwo znacie, które są opracowane w oparciu o wytyczne ministerstwa, jak i również o te kryteria dodatkowe, które są opublikowane, przyjęte przez nas. To są, do tego dochodzą oczywiście ta nowa uchwała Rady Miasta, która podjęta była w bieżącym roku, która obejmuje również sport kwalifikowany i jak również do tego trzeba podjąć te elementy, które co roku wydatkowujemy, a w tym roku to będzie, w ubiegłym roku było to milion, około półtora miliona, w tym roku będzie, przepraszam, około stu pięćdziesięciu tysięcy w tym roku, dwieście tysięcy przeznaczamy z tak zwanego kapslowego na zajęcia pozalekcyjne w, organizowane przez S K S-y w szkołach. A więc tu kwotę zwiększamy do dwustu tysięcy na te, tego typu działania. A więc w sumie milion złotych będzie więcej w drodze konkursowej, która będzie rozpisana tak jak co roku na organizację zajęć sportowych. A generalnie to jest ten rok, w którym rozpoczynamy proces inwestycyjny związany z przebudową basenu Delfin na zakupy dla O S I R-u i dla remonty, modernizację tak naprawdę, bo to remontem trudno będzie nazwać, modernizację, rozbudowę. Przeznaczamy kwotę dwóch milionów złotych. Ta kwota oczywiście na modernizację tego basenu jest niewystarczająca, ale dwa tysiące piętnasty rok będzie rokiem dokumentacji, przetargów i ewentualnego, ewentualnego rozpoczęcia, jak się procedury przetargowe skończą, e, e, prac adaptacyjnych. Ale generalnie zakładamy, że proces dokumentacyjny i przetargowy zajmie nam większą część roku, w związku z tym nie jest to pełna kwota, która jest przewidziana na modernizację tego obiektu. Pełna kwota jest rozpisana na dwa lata. Więc w tym roku jeszcze o niej nie będziemy dyskutować. Tak z grubsza wyglądają kwestie związane z projektem, z kwotami projektowanymi w budżecie na dwa tysiące piętnasty rok w zakresie finansowania włocławskiego sportu. Chciałbym tu jeszcze jedną rzecz podkreślić. Pan członek zarządu klubu Wektra, pan Mierzejowski, wystąpił z propozycją, aby organizować we Włocławku czwartki lekkoatletyczne. Żeby to była cykliczna impreza, która raz w tygodniu będzie odbywała się na stadionie w Osiru. Myślę, że ta propozycja jest propozycją bardzo ciekawą, natomiast jest propozycją jeszcze na tyle niezdefiniowaną, że trudno mówić o jej szczegółach. Jest to ciekawa myśl, którą my ze strony urzędu chcielibyśmy podjąć jako nowe zadanie, które po dograniu szczegółów z organizatorami będziemy gotowi w niedługim czasie pewnie podjąć jako się jego realizacji. A więc mamy doskonałe warunki do uprawiania lekkiej atletyki i wszelkie formy, które będą proponowane przez klub i stowarzyszenia związane z symbolicznie nazwaną imprezą czwartki lekkoatletyczne. Będziemy tego, proszę traktować tą nazwę jako symbol, natomiast chcielibyśmy rozwijać, aby ta przez lata i do dziś uważana za królową sportu, jednak we Włocławku zagościła, tym bardziej, że mieliśmy jakieś sukcesy, jeżeli chodzi o klub, mówię jakieś, mieliśmy sporo sukcesów, jeżeli chodzi o klub, który nie miał warunków, a więc chciałoby się, żeby teraz jak będą warunki, są warunki, te sukcesy pojawiły się bardziej masowo w skali całego klubu.